No mam cię, no.
Siemano widzowie, oto jest właśnie Sztokholm, nie?
O!
Jesteśmy teraz w niedzielę w Sztokholmie. Jest fajnie, jest wesoło, możecie zobaczyć, pokażę wam wszystko, co tutaj jest ciekawego. I tyle. Na razie.
I co mam teraz?
Samo. A to jest, drodzy widzowie, rozwiązanie na pozbywanie się puszek w Szwecji. I wyobraźcie sobie, że za to się dostaje pieniądze. A? Niezły numer, co? A tu naliczę kasę. Lasy u nich też są dziwne, wiecie, poważnie. <clears throat> Dziwne, bo w tym lesie jest od groma kamieni. Idę teraz po drodze, po ścieżce właściwie. I jest tu od groma kamieni jakiś skamielin. A to jest ten dom, który właśnie na górce był. Wspaniale on wygląda i to jest naprawdę fajne. Obejdziemy go z drugiej strony. Bo oczywiście nie ma płotu, to można iść dookoła. Spójrzcie tylko. Naprawdę, Szwedzi sobie żyją chyba na wypasie i to na dobrym. Skoro im się nie chce robić budowlanki zbytnio. Spójrzcie, jak fajnie.
I widok. No oczywiście co może wisieć? Szwedzka flaga. Mają chyba wariactwo na tym punkcie szwedzkich flag. No. Co do cen. <laughs> Ceny są bardzo wygórowane, bo przykładowo hmm, za chleb się płaci koło czternastu koron, to tak najtaniej. czternaście koron to jest jakieś siedem złotych na nasze. Około mniej więcej, tam już nie będę dokładnie liczył. Za piwo trzy i pół procent, no to już nie będę mówił. <clears throat> Płaci się dziesięć koron, czyli pięć złotych. Ale piwo trzy i pół procent to słabo kopie. Dobrze, że jest dużo Polaków, bo nas poznali, to dowożą nam <laughs> nasze polskie piwo, ale też sprzedają za dziesięć koron. Nie ma to tamto. A mówię, las jest cholernie nietypowy. Dużo kamieni, jakichś skał. Ogólnie mi się tu strasznie podoba. Co powiem śmieszniejszego, jak nie ma tutaj tych y, bram i wejść i tak dalej, to normalnie tutaj na tej dzielnicy biegają sobie zające. Na żywca. I sarny <laughs> po podwórkach. To jest kurwa śmieszne. <coughs> Biegają, sorry za kaszlanie, ale jestem trochę przeziębiony. Biegają sarny, zające. O, ktoś tu się bawił w szałasowanie. Proszę bardzo. Zajrzyjmy do szałasu. Czy oni umieją budować szałasy? Proszę, że szałas zabudowali. Nawet z krzesełkiem w środku. Tak mniej więcej wygląda szwedzki las. Tak wejdziemy pod górkę. O, ja pierdolę. O. O, właśnie pobiegła sarna. Szkoda, że nie widzieliście. Nie wiem, czy ją ująłem. Może uda mi się na nią zapolować. Jest.
Także nie rzucam słów na wiatr. Tu normalnie biegają sarny. I to jest normalne osiedle. To jest tylko kawałek lasu. Pozdrawiam wszystkim, wszystkich. I będą jeszcze materiały z centrum Sztokholmu. Na razie.